Dzień dobry. Na początek krótko o prawyborach w stanie New Hampshire. Donald Trump, jak wiadomo, wygrał prawybory w stanie New Hampshire. Przypomnę, że wygrał również spotkanie partii, spotkanie klubu w stanie Iowa, tak zwany caucus, i tym samym przeszedł do historii, można powiedzieć, dlatego że jest obecnie jedynym nieurzędującym kandydatem Partii Republikańskiej we współczesnej historii politycznej, który wygrał dwa pierwsze wyścigi do nominacji. A wygrał mimo tego, że wyborcy, którzy, nie, którzy byli niezdeklarowani, którzy byli właściwie niezależni, mogli również głosować na republikańskiego kandydata. W taki sposób się przedstawiły, przedstawiły procenty, jeżeli chodzi o to, kto z wyborców niezależnych głosował na Trumpa. Trump otrzymał trzydzieści dziewięć procent głosów niezależnych wyborców, natomiast Nikki Haley otrzymała pięćdziesiąt osiem procent głosów od wyborców niezależnych. W każdym bądź razie Nikki Haley nie wycofuje się z wyścigu, ogłosiła, że walczy dalej o nominację. A teraz przechodzę do głównej informacji dzisiejszego dnia. To jest informacja, która dotyczy nagrania, które wycie-, wyciekło. I do, nagranie to było pomiędzy panią Kari Lake, którą tutaj widać na, na ekranie w tej chwili, a jej kolegą, który stoi na czele Partii Republikańskiej w stanie Arizona. I co tam się działo, co tam się działo, już mówię. Przewodniczący Partii Republikańskiej w Arizonie z dniem, z dniem dwudziestego trzeciego stycznia rezygnuje ze swojej funkcji po tym, jak wyciekło nagranie, na którym najwyraźniej oferował kandydatce do Senatu Stano-, Stanów Zjednoczonych, pani Kari Lake, pieniądze. Miała ona otrzymać s-, pieniądze za to, że nie będzie kandydować do Senatu. W oświadczeniu o rezygnacji Jeff DeWitt zasugerował, że zespół pani Kari Lake rzekomo potajemnie nagrał ich rozmowę, zanim przekazał ją mediom. Oskarżył także jej zespół o grożenie publikacją kolejnych nagrań, jeżeli um, pan y, Jeff DeWitt nie zrezygnuje ze swojej funkcji.
W oświadczeniu o rezygnacji Jeff DeWitt zasugerował, że zespół pani Lake rzekomo potajemnie nagrał ich rozmowę, zanim przekazał ją mediom. Oskarżył także jej zespół o grożenie publikacją kolejnych nagrań, co określił jako wyrwane z kontekstu, choć podał niewiele szczegółów. Powiedziałem rzeczy, których żałuję, ale słuchając nagrania zdałem sobie sprawę, że zostałem wrobiony, stwierdził Jeff DeWitt w oświadczeniu. Wierzę, że zaaranżowała całą tę sytuację, aby mieć kontrolę nad partią stanową. A z nagrania jasno wynika, że przygotowała swoje reakcje, wiedząc, że to nagrywa, i zamierzała później wykorzystać to nagranie do przedstawienia siebie jako bohaterki. Stwierdził, że nagranie i wydanie nagrania dźwiękowego jest równoznaczne ze zwodniczą taktyką i stwierdził, że jest to wybiórczo zredagowane nagranie dźwiękowe. To wszystko odwraca uwagę od misji, którą wykonuję zgodnie z życzeniami pani Kari Lake i ustąpię ze stanowiska przewodniczącego Partii Republikańskiej w Arizonie, powiedział. Jeff DeWitt powiedział, że jego relacje z panią Kari Lake oparte były na przyjaźni, a rozmowa, która jest obecnie analizowana, była otwartą, niezabezpieczoną wymianą zdań między przyjaciółmi w salonie jej domu. Naprawdę wierzyłem, że oferuję pomocną perspektywę osobie, którą uważałem za przyjaciela. Otrzymałem ultimatum od zespołu pani Kari Lake. Zrezygnuj dzisiaj lub czekaj na wydanie nowego, bardziej szkodliwego nagrania, napisał Jeff DeWitt. Naprawdę nie jestem pewien jego treści, ale biorąc pod uwagę nasze liczne otwarte rozmowy w przeszłości w ramach przyjaźni, zdecydowałem się nie ryzykować. Rzeczniczka kampanii Kari Lake wydała dwudziestego trzeciego stycznia oświadczenie, w którym stwierdziła, że nagranie mówi samo za siebie i dodała, że odrzuciła wielokrotne próby Jeffa DeWitta zaoferowania jej pieniędzy i stanowisk w zarządach korporacji w zamiast za, w zamian za to, że Kari Lake nie będzie ubiegać się u, o urzędy publiczne. Nikt z kampanii Kari Lake nie groził Jeffowi DeWittowi ani nie szantażował go, stwierdziła kampania w oświadczeniu. Kampania nie odpowiedziała na twierdzenia, że został potajemnie nagrany, ani w jaki sposób nagranie dotarło do mediów. Nagranie, które wyciekło dwudziestego trzeciego stycznia, ujawniało rozmowę pana Jeffa DeWitta i pani Lake z marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kilka miesięcy przed ogłoszeniem przez nią, że będzie ubiegać się o miejsce w Senacie.
Na nagraniu słychać, jak Jeff DeWitt pyta panią Kari Lake, przekazując to pytanie od kogoś ze wschodu kraju, czy, jakieś, czy są jakieś firmy lub cokolwiek, co mogłoby po prostu umieścić panią Kari Lake na liście płac, żeby ją powstrzymać. Pani Kari Lake oświadczyła w nagraniu, że nie przyjmie żadnych ofert. Tu nie chodzi o pieniądze. O pieniądze, tutaj chodzi o nasz kraj. Myślę, że to niepokojące, dodała. Nie pozwolę, żeby ci ludzie w Waszyngtonie mówili mi, żebym nie kandydowała. Nie zamierzam robić przerwy na dwa lata. Bitwa trwa teraz. Czuję się urażona, kimkolwiek są ci ludzie, że próbują mnie przekupić. Później Jeff DeWitt powiedział, że istnieją bardzo potężni ludzie, którzy chcą, aby wycofała się z wyścigu, ale są gotowi wyłożyć na to duże pieniądze. Kari Lake również wezwała pana DeWitta do rezygnacji po tym, jak zostały opublikowane te nagrania. Powiedziała, że musi poddać, podać się do dymisji, bo nie możemy mieć kogoś skorumpowanego i skompromitowanego na czele Partii Republikańskiej. Chcę wykorzenić korupcję w naszym rządzie, powiedziała. Po takiej rozmowie nie powinno się utrzymać swojego stanowiska. Miałam z nim bardzo zwięzłe relacje. Uważam, że powinien był już dawno podać się do dymisji. Jeff DeWitt, który za administracji Donalda Trumpa był dyrektorem finansowym NASA, około rok temu został wybrany na szefa Partii Republikańskiej w stanie Arizona i pani Kari Lake poparła go w tej roli. Orzeczenie to nadeszło w odpowiedzi na miesiące spekulacji i plotek, że pani Kari Lake może zostać wybrana na kandydatkę prezydenta Trumpa w wyborach prezydenckich w tym roku. Zapytana o możliwość zostania wiceprezydentem Trumpa, pani Kari Lake powiedziała, że chce obecnie, że chce pomóc Donaldowi Trumpowi w Senacie, ponieważ będzie takiej pomocy na pewno potrzebować. Mamy szansę przywrócić tę większość w Senacie. Zrobię więc wszystko, co w mojej mocy, aby pomóc mojemu krajowi, kontynuowała. Mam dwójkę dzieci i bardzo martwię się o ich przyszłość. Nie są w stanie nawet pojąć, jak spełnić amerykański sen. Na dzisiaj to wszystko. Do następnego razu.
So what's going on? What is, I'm assuming this is our friend.
Oh, this is this is this is back east. They there are very powerful people that want to keep you out of the census.
I know they do.
But they're willing to put their money where their mouth is in a big way. So, this conversation never happened.
Th- this is crazy, though. They should want me. I'm a great candidate. People love me. These people are corrupt.
Well, maybe you're right.
They are right. They are corrupt.
Maybe. This never happened.
And
Don't, and don't go. Do me a favor, though. I don't get myself in trouble. This, if you, if you, if you say no, which is fine, it's your choice. Don't tell people I got offered.
they're gonna have try to have me murdered. <laughs>
I wouldn't doubt that either. Today's world, man. If that stuff that came out last week is right about the cartel stuff, man. I heard the car. They said the cartel's operating in fifty states right now, like all fifty, you know?
Mm-hmm.
So,
So what, what, what's going on? Who is it? What?
forget the who. Let me just tell you the what. Let's just say there are people calling around saying, gosh, no, they can't repeat this. Never repeat this. If you say no, don't say, I got offered to buy out. Don't, don't, just don't use it.
Yeah.
Because then we lose our ability to get things done other, in the future.
Here's this, my problem. Rather than just say, let's work with her, she's a great candidate, because they don't own me. And it pisses me off.
Yeah, it's not, I don't know, it's about ownership.
It's about control.
I don't know if it's about control. It's about being on the team. I guess that's it. You know what I mean?
They want to be on the team.
They want you to be on their team. Just team.
But they're, but if they're pushing a globalist agenda, I can't do that.
You know?
So what do they want? What do they want me to do?
They want you to stay out for two years. But, let me tell you what I can offer you. But, um, I said she can do whatever she wants. Talking head, isn't it? So the, the ask of me was, it's kind of funny. So the, the ask I got today from back east was, this is, it has to stay between us, was, is there any companies out there or something that could just put her on the payroll and give her, to keep her out? And I said, well, what are you willing to do? Like, whatever we need to do.
This is about defeating Trump. And I think that's a bad, bad thing for our country. DeSantis is not America First. This is about the final death blow to Trump. And I don't think that's good for our country.
I mean, and you know, I love Trump. I mean, I love Trump.
It's not good for our country, Jeff.
It's not, but at the same time, <sighs> I'm not even sure Trump can win again. I don't know that he can win again. I think what it really comes down to for a lot of people, it's not really about like control or agenda. It's just about the ability to raise money to win. You know, if you really want to know, all of politics, politics boils down to money in the end, I think. I always believe that.
Mm-hmm.
And even on their end, like what makes them the most money?
I know. These all these consultants don't want their, their payday to end.
What was it gonna
And I don't want to make a deal with these kind of people. This is a hill worth dying on.
I, I'm not, if they're gonna steal the election to make me and our, our movement go away, I'm not letting them do that.
Extremely likable guy, but he's not gonna win.
I owe it to the people of Arizona to carry their torch and their voice.
Or, or you don't go away, but you pause.
This is the battle is right now, Jeff.
You pause and refill your coffers.
No, the battle is right now. The battle is right now, and um, we don't have time to, to pause on this battlefield.
You're not, you, what, you can't scratch their back. It's not afraid of you.
Yeah.
You don't have anything to offer them. And they're sitting around people that have stuff to offer them. You know what I mean? It's just, it's, it's a, it's a back scratching club. That's all D C is. It's a big back scratching club.
Mm-hmm.
You're in no, you're in no position to scratch anybody's back, and you've already made it known that if you get there, you're not gonna scratch anybody's back. I don't scratch people's back. You know, I was, I've been on the outs with a lot of people for a long time because I don't scratch backs. You know, where are we in two years if they steal the election again?
Mm-hmm. Listen to what you're saying. Why don't we do something about it so that we, the people, can pick our...
What can, what can we do?
I'm not willing to accept that. And I'm gonna be the biggest pain in these people. Go back and tell them that. I'm running, and I'm gonna be the biggest pain in their...
No, no, no. I, I mean, I'm willing to tell them that.
And they're gonna have to kill me to stop me.
No, I know, I know. Look, and, and I,
You don't have to.